M T podłoga Warn...
Cześć, witajcie, z tej strony Mazuś i dzisiaj nagramy sobie odcinek z mapy Super Mario.
E. I...
Zaczynamy.
O, okej, dobra. Zastanawiałem się.
Na razie mam pistola, ale za chwilkę będzie lepiej.
Każdy ma...
Jak Mati chodzi.
Co wy macie?
Pistolet. To się głównie ja. Adam tam jumpował.
Też mam pistola.
Bonjour! O kurde, blacha. On ma, on ma trzydzieści dwa H P.
Tylko gdzie on jest?
Za tobą.
Jak za mną, fajnie za mną. A to tam.
A.
Jak dużo ci zadają H P?
Miałem pięćdziesiąt osiem, czyli zadałeś mi czterdzieści dwa.
Bo dam same e, najlepsze momenty.
Fajnie wygląda. No to i to niedużo.
<laughs>
Ej, szkoda, że jak przechodzisz przez te rury, nie ma takiej animacji.
Granat ostrzegawczy.
Po co ci?
Ostrzegawczy. Kurde, przez, przez mapę wyrzuciłem ten.
Rzuciłeś go pod siebie.
<laughs>
Widziałeś to?
On idzie po mnie.
Kurde, chciałem granata rzucić. Czy ty, Adam, mnie zabiłeś? Nie, dobra, myślałem, że...
Mateusz siebie zabił.
I czemu mi pokazywało, że ty mnie zabiłeś, X D?
Złapię cię i zabiję. Nikt się przede mną nie ukryje.
Jezus Maria, gdzie ty jesteś?
Właśnie to jest tak, że on zmienia co chwilę miejsca. I nie wiadomo, gdzie on kurde jest.
Idziesz przez boosta, teraz będziesz tu. Jezus Maria.
Ale samego Glocka. Dobra, wezmę teraz y, Digla.
Dobra, jak ktoś... To be continued. Mati, nie żyjesz. Nie zauważyłem cię, Mati, ale to nie znaczy, że mogę cię dalej zabić.
Mm.
Nie, ale ja wam dużo zadałem.
No, mamy, mieliśmy tak po siedem.
No mi dużo zadałeś, to fakt.
Mieliśmy na to.
Kurde, dzięki! <laughs> Tak, jeszcze czego? No i kolejny, no best friend forever. No. <laughs> Boże.
Widzę.
Widzę cię, <laughs> bo nie słyszałem.
Ja, ja, ja cię też nie słyszałem.
Jestem straszył.
Ja cię nie słyszałem.
Kampi na spawnie. A ja ciebie też nie słyszałem. Kurde, Adam, no. Mów kiedy rzucasz te flesze.
Ej, jo, Rafał, chodź zobacz, co tu jest. Ale fajne.
Teraz włączam snajper kozę.
Co?
To jest taka kampa dobra.
Pokaż.
I tu można wyjść i tu wszystko widzisz teraz.
Ty bez kitu. Na szczęście, że się odwróciłem.
Nie ma sprawy.
Czemu te flashbanki tak dziwnie brzmią tutaj?
Bo to Mario.
It's me, Malario.
A tam ty jesteś!
Nie widziałeś tego.
Zadam mu pięćdziesiąt siedem H P.
Gdzie on jest?
On jest...
To najlepsze, że on mnie widzi, a ja go nie.
Ja cię widzę. Teraz już mi...
Adam, gdzie on jest? Powiedz.
<laughs> Mi się nie da znaleźć.
Hmm.
Weź się nie ruszaj.
Spoko, stoi w miejscu teraz.
Jestem aż tak słaby, że ja ci z miejsca trafić nie mogę.
On ma S G, S S G znaczy. Bok.
Boże, on tam był.
Jo.
Remis?
G.
Aha.
A, bo czas.
Macie jakąś broń?
Ale zabiłem go i to jest plus.
Co? Ile ty masz kasy, Mati?
Ja mam sto złotych.
Miałem dwieście.
Nie, on oddaje, on oddaje. Dwa tysiące my mamy. On mnie już widział ogólnie.
Nie wiem.
Więc wie, gdzie jestem.
A ty widziałeś go?
Widziałem, znaczy tak otarł mi się o oczy.
Czemu ja ci nie trafiłem, a ty mnie trafiłeś?
Dziwne.
To był...
Jak podobał wam się film, zostawcie łapkę w górę, pa.
Dobra, biorę flashbanga, Adam. Jakie pa?
Mat-